Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie na aukcji Motodeal Tarczyn. Dzisiaj zaprezentuję Państwu B M W G trzydzieści serii pięć w fabrycznym pakiecie wewnętrznym oraz zewnętrznym. Auto pochodzi z dwa tysiące osiemnastego roku z przebiegiem bardzo niewielkim jak na auto z importu niemieckiego, czyli sto dwanaście tysięcy kilometrów. Samochód bardzo bogato wyposażony, co też zaprezentujemy Państwu na tym filmie dość bardzo szczegółowo. Auto oczywiście w stu procentach bezwypadkowe, co też postaram się potwierdzić, myślę, w ostatnich dwóch minutkach filmu, e, prezentując Państwu pomiar czujnikiem grubości lakieru. E, to jest e, taka forma jedyna, którą mogę Państwu przedstawić na tym filmie, potwierdzająca stan faktyczny samochodu, ale oczywiście posiadam również wszelkie niezbędne dokumenty potwierdzające stan rzeczywisty prezentowanego egzemplarzu. E, więc tak jak mówię, myślę, że w ostatnich dwóch minutkach przejdziemy, przejdziemy do pomiaru lakieru. Teraz skupmy się może na historii pojazdu, skąd się takie auto u nas wzięło. E, tak jak mówiłem wcześniej, auto pochodzi z dwa tysiące osiemnastego roku, e, dwudziestodwulitrowy diesel, sto dziewięćdziesiąt koni, fabryczny pakiet wewnątrz oraz zewnątrz. E, auto pochodzi z rynku niemieckiego. Wszystkie auta kupujemy poprzez dom aukcyjny. E, jeden z większych w Europie. Kupujemy na aukcjach, e, poleasingowych, z banków, z wynajmów długoterminowych, od dealerów bezpośrednio również. E, zakup takiego auta, e, w ten sposób daje nam gwarancję pochodzeniową pojazdu nam jako sprzedającym oraz, e, Państwu potencjalnym nabywcom takiego samochodu, ponieważ posiadamy absolutnie wszystkie dokumenty niezbędne do tego, żeby, e, udowodnić stan rzeczywisty pojazdu. Posiadamy wszystkie dokumenty niezbędne do finansowania takiego pojazdu. Można takie auto od nas kupić w leasing bądź w kredyt. Posiadamy dokładnie takie same dokumenty jak polski, e, dostawca z polskiego rynku. Posiadamy fakturę zakupową po zapłaty za auto przelewem. Posiadamy, e, oczywiście C M R, kiedy auto do nas dotarło, w jaki sposób i tak dalej. Auta u nas są poopłacane. Wszystkie, na wszystkie auta wystawiamy pełną fakturę V A T dwadzieścia trzy procent. W związku z tym, e, możliwe jest odliczenie takiego sobie podatku V A T. Oczywiście wystawiona cena jest ceną netto, więc do ceny należy, e, finalnej doliczyć ten należny podatek V A T. E, zakup takiego auta również daje nam gwarancję pochodzeniową oraz stanu rzeczywistego pojazdu. Auto jest w pełni serwisowane w A S O. W ogłoszeniu udostępniamy numer V I N, e, w związku z tym bardzo łatwo jest taki serwis, e, historię serwisową auta sobie zweryfikować. My również możemy podjechać z autem i potencjalnym nabywcą do serwisu, e, z samymi kluczykami bądź na wizytę spotwierd-, sprawdzającą stan pojazdu. Nie mamy z tym absolutnie problemu. E, ponadto, jeżeli okazałoby się, że pojazd jest powypadkowy, my Jesteśmy na tyle pewni jego historii, że deklarujemy, że w takim przypadku wtedy zapłacimy za taką wizytę, więc klient nie ponosi, e, klient nie ponosi żadnego ryzyka. Jeżeli coś by na tym filmie okazało się nieprawdą, to my ponosimy za to pełną odpowiedzialność jako firma. E, I tak jak mówiłem wcześniej, pełna faktura V A T dwadzieścia trzy procent. E, posiadamy do tego wszystkie raporty odnośnie stanu technicznego, technicznego pojazdu. Auto było serwisowane tylko i wyłącznie WASą, ma bardzo regularne wizyty, co też Państwu przedstawię, przedstawię na tym filmie. W związku z tym nie ma tutaj absolutnie mowy o jakimkolwiek rozczarowaniu. I w dzisiejszych czasach nie tyle, że mamy auto pewne, to jeszcze mamy pewne jego pochodzenie i całą dokumentację. W dzisiejszych czasach na rynku jest dużo różnych, dużo różnych nieprawidłowości. W związku z tym u nas nie ma absolutnie mowy o czymkolwiek. Mamy zarówno jak i pewny samochód, tak samo pewne pochodzenie, historię takiego egzemplarza. Auto bardzo bogato wyposażone, co teraz przedstawimy Państwu dosyć szczegółowo. Może zaczniemy od przodu. No wiadomo, mamy tutaj klasyczny zderzak M-pakiet. Ja też bardzo e, robię ten film e, kamerką zwykłą z telefonu, nic nie retuszujemy, żeby przedstawić Państwu faktyczny stan pojazdu, żeby można było ocenić zużycie takiego egzemplarza. Zużycie jest absolutnie, absolutnie znikome. Eee, czyli tak, mamy zderzak od M-pakietu, tu mamy schowane LEDowe takie halogeny, mamy oczywiście elektryczną roletę, żaluzję, różnie to nazywają, która się otwiera w momencie, kiedy potrzebujemy bardziej schłodzić, e, schłodzić silnik. Mamy reflektory Adaptive Full L E D, to już są reflektory adaptacyjne, bardzo tak zwane inteligentne światła, które same nam się zmieniają z długich w krótkie. Ogólnie wycinają odcinki jezdni e, tak, aby nie oślepić nadjeżdżających z przeciwka. W związku z tym jest to najwyższy model reflektorów. E, na tą chwilę w B M W oferowany z tego roku. E, do tego dołączony jest komplet kół e, letnich. Komplet kół letnich, piękne czarne aluminiowe dziewiętnastocalowe felgi, również od, również od M-pakietu. Felgi są w stanie, felgi są w stanie idealnym, nie posiadają żadnych zadrapań, rantów, nie jeździły po krawężnikach. Opona jeszcze bardzo dobra, oczywiście używana, więc nie mówimy, że jest nowa, ale spokojnie sobie jeszcze na tej oponie można pojeździć. My oczywiście posiadamy w, u nas w systemie takie wartości jak grubość bieżnika opon i tak dalej, więc wszystko klientowi jesteśmy w stanie przedstawić i zaprezentować. Tutaj mamy takie emblematy jeszcze M.
potwierdzające, że jest to taka drapieżna wersja M-Pakiet. Mamy progi zewnętrzne od M-Pakietu, co prezentują się znakomicie. Lakier tego samochodu jest bardzo zadbany, nie posiada żadnych takich rysek. On nie był ani polerowany, ani woskowany, nic, auto zostało po prostu umyte i ten lakier naprawdę nie wymaga żadnej korekty. Jest zachowany w stanie, jest zachowany w stanie idealnym. Ten przebieg tak na niemieckie warunki też jest dość znikomy, sto dwanaście tysięcy czy tam sto trzynaście tysięcy kilometrów to naprawdę jak na niemiecki rynek jest bardzo niski przebieg. Tu oczywiście mam system Keyless Go, tak widzicie Państwo, ja auto teraz palcem zamknąłem, złożyły się lusterka, wkładam rękę, auto nam się otwiera i lusterka się automatycznie rozkładają. W lusterkach oczywiście mamy jeszcze system, e, może go uchwycę tutaj, o, system Bliss, czyli martwe pole, e, które nas tutaj cały czas monitoruje, tak abyśmy na nikogo nie najechali, nie widząc go w lusterku. Co dalej? E, z tyłu oczywiście też zderzacz z dyfuzorem M. Prezentuje się on naprawdę znakomicie. Tylna klapa, jak to w B M kach, jest dzielona, czyli możemy sobie otworzyć w ten sposób, wrzucić tam jakieś zakupy. Możemy zamknąć i otworzyć w taki sposób, oczywiście elektrycznie. E, tu mamy rolety, wszystkie niezbędne. Elektrycznie e, otwierana klapa gestem nogi, czyli mamy przy sobie kluczyk i gestem nogi taką klapę otwieramy, czyli mamy totalny system wolne ręce, keyless go. Mm. Dobra, przejdźmy do środka, bo tam dzieje się naprawdę bardzo dużo. Czas leci. Środek klasyczny od M-pakietu. Jasny z jasny środek z białą skórą, oczywiście wentylowaną, z head-upem, co Państwu wszystko zaraz zaprezentuję. Postaramy się trochę może przyspieszyć. Tutaj mamy oczywiście obszyty cały boczek pięknie białą skórą, wszystko jest zachowane w stanie idealnym. Tu mamy pamięć ustawień, pamięć ustawień foteli. No i ten przepiękny dekor taki, sam nie wiem jak go nazwać, a la carbon, nazwijmy to tak. E, fotele mamy, fotele mamy pełne komforty, w pełni regulowane, tak tu Państwo widzą, łamane, łamane w połowie. Nawet zagłówki mamy elektrycznie podnoszone, opuszczane, to są takie typowe komforty od B M W. I oczywiście ta skóra jeszcze jest wentylowana, czyli one są podgrzewane, wentylowane, elektrycznie ustawiane we wszystkich płaszczyznach, czyli to już jest najwyższy model fotela, e, jaki może znaleźć się w B M W. Tutaj oczywiście tutaj na te podudzia też jest takie elektrycznie wysuwane, wysuwane podparcie. Tu nas witają podświetlane progi M. Fajnie się ta M-ka podświetla w nocy. I do tego mamy, e, w pakiecie dołączoną kierownicę, która jest elektrycznie sterowana i to wszystko zapamiętuje się w pamięci ustawień i w momencie, w którym wsiadamy, e, wszystko ustawia nam się pod naszą, e, pod naszą wygodę, pod to, jak sobie wcześniej to skonfigurowaliśmy. Dodatkowo jest taka funkcja, że w momencie, w którym wysiadamy samochód, kierownica podnosi się do góry, fotel cofa się do tyłu, e, tak aby była funkcja łatwego wysiadania z pojazdu. Szybko zajrzymy do przodu. O.
Odpalimy sobie taki samochód. Dzieje się tutaj w środku naprawdę bardzo dużo. Ja postaram się tak w części to Państwu zaprezentować, gdyż naprawdę nie sposób jest wszystko zaprezentować. Zacznijmy od tego, mam kierownicę od M-pakietu. E, kierownicę mamy, no, jeden z najładniejszych modeli. Tutaj deska jest obszyta, obszyta, obszyta deska, poduszka obszyta jest skórą, oczywiście z manetkami. Zimne manetki F jeden, czyli to nie jakiś plastik. E, zegary, wirtualne zegary. Tutaj postaram się od razu przejść do Państwa na przebieg sto dwanaście i zobaczcie, jak włączymy sobie sport, od razu zmienia się wizualizacja i pomiędzy zegarami pojawia się magiczny napis M. E, auto wyposażone w system head-up display, gdzie nam wszystkie tam informacje się wyświetlają. Tak jak ja teraz otworzyłem drzwi, to wyświetla nam się informacja, że są, e, że są otwarte drzwi. Mm, oczywiście są też wycinki mapy, jak jedziemy, e, line assist tam się tam wyświetla, więc naprawdę mnóstwo fajnych, mnóstwo fajnych rzeczy. Dodatkowo tak, jest pakiet skórzany plus. Tutaj mamy cały ten boczek, to nie jest zwykły materiał, to jest obszyty skórą z jednej oraz z drugiej, z drugiej strony. Tutaj bardzo ma niewielki element piano black. Piano black prezentuje się znakomicie, ale jak wiemy, lubi się porysować, więc e, tutaj tego piano black jest naprawdę nie za wiele. I piękny dekor. Już go nazwałem sam a la carbon. E, nie wiem, jak on się fachowo nazywa. E, jak Państwo mają wiedzę, to nawet proszę mnie poprawić w jakimś tam może komentarzu, ale ten dekor jest zachowany też w stanie idealnym. E, zarówno dekor, jak i oczywiście fotel pasażera e, nie budzi absolutnie żadnych wątpliwości, jeśli chodzi o stan utrzymania tego samochodu. Tutaj jak otworzymy sobie schowek, mamy tutaj schowki na napoje i indukcyjną ładowarkę telefonu. Kładziemy sobie smartfona i on nam się tam automatycznie ładuje. Auto oczywiście wyposażone w zmienne tryby jazdy, czyli mamy tutaj tryb sport, tryb komfort, tryb eco, czyli absolutnie tutaj sobie ustawiamy wszystko pod nasze preferencje. Mamy kamery cofania. Kamery cofania mamy z systemem Park Assist, czyli auto nam samo zaparkuje. Tutaj, tak jak dobrze widzicie, ten panel cały jest dotykowy. Poza tym auto posiada absolutnie mnóstwo różnych funkcji. Może na wszystkich multimediach teraz nie będę się skupiał, gdyż będzie to trwało zbyt, zbyt długo. Jeszcze tylko jedną rzecz pokażę. Szybko oczywiście mamy oświetlenie wnętrza, oświetlenie ambientowe, możemy sobie zmieniać kolory i jakby była noc, no to całe auto nam się tu pięknie podświetla. W tym momencie ja wybrałem kolor fioletowy. Mm, idziemy dalej, mamy klimatronik dwustrefowy i tak jak wcześniej wspomniałem, wentylowane fotele, wentylowany fotel podgrzewany na lato, no wspaniałe rozwiązanie, no jak wiemy, skóra lubi się nagrzewać, to tutaj sobie naciskamy przycisk i nam się taka skóra pięknie wentyluje, wieje, wieje nam wiaterek w plecy, więc jest naprawdę super rozwiązanie na okres letni. Dobra, przejdziemy szybko do tyłu, żeby, mówię, nie zanudzać.
Dobra, tu postaram się wysiąść, bo z tyłu się naprawdę dzieje bardzo dużo. Jest to auto przeznaczone do wygodnego podróżowania dla rodzin z dziećmi. Fajny taki klasyczny M-pakiet. Tu oczywiście mamy roletki, roletki z tyłu, z tyłu w drzwiach, na szybach. Tu mamy też taką roletkę boczną, którą możemy sobie odwinąć. O, tak to wygląda. Skóra, no i cały system rozrywki audio. Ja może zrobię najpierw tak, że podsuniemy fotel, bo ja jestem osobą dość rosłą, nie ponad sto dziewięćdziesiąt centymetrów wzrostu, więc na mnie fotel zawsze jest bardzo, bardzo daleko odsunięty, najdalej jak się da. A żebyśmy mogli łatwiej pokazać, to tak mówię, auto jest bardzo rodzinne. Mamy z tyłu system rozrywki audio dla, dla całej rodziny. Tu mamy telewizory, które możemy sobie sparować z telefonem za pośrednictwem aplikacji Screen, Screen Mirroring, jakoś tak to się nazywa dokładnie, ale również kabla H D M I można sobie tutaj przerzucić i oglądać na przykład Netflixa. Tu mamy pełne podłączenia. O, mamy właśnie H D M I i wszystkim sterujemy za pomocą, za pomocą takiego oto pilota, tak? I mamy ekran lewy, prawy i tu sobie ustawiamy wszystko, co nam się żywnie podoba, tak jak tutaj teraz Państwo widzicie. O, ja mogę sobie nawet włączyć tutaj jakąś tam nawigację. O, włączymy sobie mapę. Jak chcemy oglądać, gdzie jesteśmy, przybliżymy, oddalimy. No, system rozrywki audio-wideo jest naprawdę bardzo fajnym, fajnym rozwiązaniem. Zwłaszcza jak ktoś ma jakąś rodzinę, dziecko, można włączyć Netflixa, podłączyć słuchawki, wszystko można zrobić przez Bluetooth online, nie, nie wszystko trzeba nawet kablem. I, i naprawdę podróżować z Gdańska do Zakopanego to jest czysta, czysta przyjemność. Jeszcze tak zaprezentuję Państwu kokpit. Kokpit jest naprawdę piękny. Yy, te skórki, to wszystko jest bardzo zadbane, nie ma tutaj yy, żadnego yy, zadrapania, wgniecenia, przetarcia, czegoś, co powoduje, że yy, mamy taką codzienną irytację. A, jeszcze bardzo fajna rzecz. Oczywiście pełny pakiet Shadowline, czyli mamy tutaj czarne relingi, czarne listwy wokół szyb. To dodaje jeszcze charakteru M w tym samochodzie. To w połączeniu z tymi czarnymi, z czarnymi felgami naprawdę prezentuje się, e, prezentuje się i wygląda znakomicie. E, ja może teraz szybko przejdę. E, weźmiemy czujnik lakieru. Może już, żeby nie zanudzać, jeszcze pokażemy tą felgę z tyłu. Naprawdę z jednej i z drugiej strony to auto prezentuje się e, praktycznie, praktycznie jak nowe. Weźmiemy sobie taki czujnik lakieru. Szybko, proszę mi dać sekundkę, ja sobie go włączę. E, I zmierzymy Państwu lakier. Lakier jest cały w granicach stu do stu dwudziestu chyba mikronów, to zaraz też Państwu pokażę. E, o, prezentuje się on następująco.
Lakier jest cały fabryczny. Jak ktoś nigdy nie miał do czynienia z pomiarem grubości lakieru, no ja też teraz na filmie nie wyedukuję każdego. Eee, no to proszę, tu mamy drzwi aluminiowe, to proszę przedstawić taki, taki czujnik, e, taki pomiar. Eee, no komuś kto się zna, tak? I wtedy taka osoba bez problemu Państwu powie, że tu mamy do czynienia z fabryczną grubością lakieru. Proszę wziąć pod uwagę to, że jedną ręką nagrywam, drugą robię pomiar, więc ten pomiar jest naprawdę taki na, na słowo honoru. Czasem może gdzieś wyskoczyć jakaś większa wartość, to tylko ze względu na to, że jest problem z przyłożeniem, ponieważ B M W jest bardzo, no ma dużo przetłoczeń i tak dalej i ja to robię jedną ręką, drugą staram się złapać, z drugą staram się złapać ekran, co jest dosyć sporym wyzwaniem. Przykładam też ten czujnik nie tak do końca równo, płasko do powierzchni, w związku z tym czasem mogą być przekłamania, jak się przyłoży go naprawdę tak spokojnie, to te wartości też mogą być inne. Natomiast absolutnie nawet po tym, co Państwu tutaj prezentuję, nie ma możliwości, żeby jakikolwiek element był w jakimkolwiek stopniu, w jakimkolwiek stopniu malowany. Teraz przechodzimy znowu do żelaza, tak, bo F E. Tak to wygląda. Dobra, jeszcze przejdziemy może tutaj. O, zaprezentujemy dach. To przykładam totalnie na chybił trafił, nie w jakieś specjalne, nie w jakieś specjalne miejsca. Mówię, ten czujnik udostępniam yy, u mnie na miejscu i można wtedy na spokojnie przyłożyć, bo generalnie to powinniśmy złapać element, przyłożyć go spokojnie, niech on dokona pomiaru. O, coś takiego. Yy, ale mówię, no ja też jestem powyginany w chiński S, jak robiąc taki pomiar yy, i nie zawsze dobrze ten czujnik przyłożę, ale na miejscu można mieć swój, można, e, uży-, u, możemy udostępnić nasz i bez problemu możecie zweryfikować Państwo, że samochód jest absolutnie bezwypadkowy, wszystkie śruby e, montażowe, maski, błotników, wszystkie absolutnie są fabryczne, seryjne, nigdy nie były żadne gwinty, e, nic kręcone. Mamy oczywiście szybę czołową z dwa tysiące osiemnastego roku, oryginalną B M W, e, co też świadczy o tym, jak auto jest utrzymane i też świadczy o tym, że auto jest absolutnie bezwypadkowe. E, podsumowując, stan tego, e, samochodu oceniam naprawdę na mocną piątkę z plusem, ponieważ tak zadbany egzemplarz w takim fajnym wyposażeniu, bezwypadkowy, bezkolizyjny, Naprawdę dobrze utrzymany, taki w stanie nie budzącym żadnych wątpliwości. Bardzo ciężko znaleźć już jest na rynku niemieckim, nam się udało. E, Więc jeżeli Państwo Państwa zainteresowała nasza oferta, proszę o kontakt, tylko bardzo proszę do ceny doliczyć sobie podatek V A T i możemy zacząć negocjacje. Zawsze mogą być w górę negocjacje, jak i w dół, to już jak Państwo sobie preferują. Dziękuję pięknie za poświęcony czas.